No i tak to wczoraj było. O rany, co się dzieje u Lindsay? Czy ktoś zamawiał Happy Meal? Cześć dziewczyny! Ojej, babcia. Co wy tu kombinujecie? Lindsay, znowu jesz coś z McDonalda? Pokazać wam mój sekret? Wchodźcie za mną do lodówki. Tu jest prawdziwy McDonald's. Babcia na pewno mnie nie znajdzie. Mogę na spokojnie obsłużyć wszystkich klientów. Lindsay, jesteś tutaj? Nie odpowiada. Na bank powinna tu być. Lindsay, chcę frytki. Dobrze, zamówienie przyjęte? Zaczynamy gotować. Najpierw pokroję ziemniaki w słupki. Mam tu do tego specjalne urządzenie. Gotowe. Dalej przenosimy wszystkie ziemniaczki do garnka. I tam się usmażą na gorącym oleju. Trzeba troszkę poczekać. Oj, coś mi zimno. Najwyraźniej gotowanie w lodówce nie było najlepszym pomysłem. Muszę się ogrzać. Dobrze, że babcia śpi. To mi się przyda. I rękawiczki też. Widzę, że babcia zrobiła... Spokojnie, spokojnie, śpij, babciu. Wychodzimy, zanim się obudzi. Ojej, co to za hałas? Chwila, ktoś ukradł mój sweter. Zaraz znajdę złodzieja. Od razu lepiej. Pozostało wyciągnąć fryteczki i włożyć do opakowania. Mmm, wyszły idealnie. Zamówienie gotowe. Smacznego! Mmm, jak pysznie pachnie. To zapach moich ulubionych frytek. Lindsay, już idę! Ojej, jak tu ciasno i troszkę strasznie. Muszę iść w kierunku zapachu frytek i na pewno nie zabłądzę. A oto i moje danie. Smacznego, zapraszam ponownie. To jest pyszne! Jestem już blisko. Dlaczego nitka prowadzi do lodówki? Co to ma być? Serio? Lindsay, złapię cię i ukażę! Uciekła chuliganka. Tak bardzo jestem głodna! Lindsay! Chcę burgera, zrobisz? Oczywiście, zamówienie przyjęte. Teraz moja kuchnia jest pod łóżkiem. Tu babcia mnie nie dopadnie. Bierzemy warzywa i kroimy w plastry.
Najpierw pomidora, a następnie ogórka. Super! Ser jest już pokrojony i liście sałaty też są na miejscu. Bierzemy miękkie bułeczki i kotleta. Tylko mój kotlet jest całkowicie zamrożony. Trzeba to naprawić. Ojej, babcia gotuje, ale ja bardzo potrzebuję kuchenki. Jak odwrócić jej uwagę? Już wiem! Zwędzę jej brokuły i wtedy pójdzie ich szukać. Cudownie, a teraz bro... brokułki. Gdzie są brokułki? Zapomniałam je zabrać? Jestem taka zapominalska. Gdzie tam one są? Juhu, kuchenka jest wolna. Nie potrzebuję brokułów i teraz mogę zrobić kotleta. A oto i moje brokuły. A gdzie się podziała kuchenka? To na pewno sztuczki Lindsay. Włączam kuchenkę, stawiam patelnię i smażę kotleta. Och, co za zapach! Pozostaje złożyć naszego pyszniutkiego burgera. Kotlet, ser, warzywa i mnóstwo sosu. Przykrywam drugą bułką i wkładam do opakowania Happy Meal. Zamówienie gotowe. Można zanieść klientowi. Wow, to moje zamówienie! Szybko chcę tego spróbować. Lindsay, a ty znowu to samo! Jak mam odebrać burgera, skoro tam jest babcia Lindsay? Już wiem, zabiorę je za pomocą wędki. Chyba złapałam. Aha. Chwila. To okulary? Nic nie widzę. Gdzie są moje okulary? Okej, próba numer dwa. Zarzucam wędkę. Zaczepię i... Udało się! Nareszcie zjem sobie tego pysznego burgera. Wow! Mmm, jakie to jest pyszne! Oj, ale te okulary to mogę już oddać. O, znowu widzę. Lindsay, wiem, że tu jesteś. Zaraz cię dorwę i dam ci karę. Znowu uciekła. Uf, udało mi się zwiać od babci. I mam już gotowe nowe miejsce. Za tym obrazem stoi mój nowy McDonald's. Zacznijmy gotować. O! Ostrożnie. Wszystko w porządku, jestem gotowa, żeby przyjąć zamówienie. Chyba tutaj Lindsay wydaje zamówienia. Ciekawe. Okej. Lindsay chce koktajl mleczny.
Hmm, zamówienie na koktajl mleczny. Zamówienie przyjęte. Otwieramy lodówkę i bierzemy wiaderko lodów. Chwytamy za łyżkę i kładziemy kilka gałek do blendera. Wspaniale! Dalej otwieram butelkę mleka i zalewam nim lody. Mmm, ekstra! A teraz potrzebuję świeżych truskawek. Co? Tylko jedna? Nie, no to dla mnie za mało. Muszę znaleźć więcej. Ale gdzie? Babcia tu jest? Wow! Cała miska truskawek! Potrzebuję ich. Chyba wiem, jak odwrócić uwagę babci. Pomoże mi w tym zabawkowa myszka. No dalej, myszko, ruszaj! Ojej, co tam jest? Szczur! Wielki szczur w moim domu! <laughs> Udało się! A teraz zabieram truskawki. Świetnie! Wrzucam je do blendera i mieszam. O tak! Wyszedł mi truskawkowy mleczny koktajl. Wlewamy do szklaneczki, ozdabiamy bitą śmietaną i zamówienie gotowe. Można odebrać! O, mój koktajl mleczny jest gotowy. Tylko jak mam go spróbować? Już wiem. Mogę wziąć słomki i połączyć je ze sobą. Wyjdzie mi z tego super długa rurka, którą dosięgnę do mojego koktajlu. O tak, jakie to jest pyszne! Jestem zachwycona, właśnie tego chciałam. Mmm, ekstra. Szczura już nie ma? A co to takiego? Lindsay, znalazłam cię! Zaraz ci tu dam popalić! Dokąd uciekać? Dokąd? Jedz brokuły, a nie niezdrowe fast foody! O, co za ohyda! Babciu! Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Czeka was jeszcze mnóstwo niesamowitych challenge'y. Do zobaczenia. Pa, pa!